Witam serdecznie na lekcji religii odprawianej zdalnie. Dzisiaj 28 temat, Prawo Królestwa Bożego, część pierwsza. Ponieważ błogosławieństwa, o których dzisiaj chcemy mówić, są długim tematem, jest ich 8. W związku z powyższym skupię się dzisiaj tylko na jakiejś części, na pierwszych czterech błogosławieństwach. Ale do rzeczy. Kto to jest błogosławiony? Śpiewamy w czasie mszy świętej: błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Co oznacza słowo błogosławiony? <clears throat> Błogosławiony, greckie słowo makarios, tłumaczone na współczesny język polski, oznacza nic innego jak tylko szczęśliwi. A zatem dzisiaj mówimy o tym, jak zostać człowiekiem szczęśliwym. Co mówi Jezus o tym, żebyśmy stawali się szczęśliwymi? Swoje błogosławieństwo Jezus wypowiada podczas kazania na górze. Mamy to odnotowane w Ewangelii według świętego Mateusza w 5 rozdziale. Tradycja przypisuje Górze Błogosławieństw jako miejsce wygłoszenia tego słynnego kazania. Prześliczny widok na Jezioro Galilejskie, największy zbiornik słodkiej wody w Palestynie. Przepiękne i bardzo charyzmatyczne miejsce, miejsce modlitwy, miejsce refleksji, ale miejsce także, w którym widać to, co daje życie, czyli wodę. Wiele razy będziemy zastanawiali się, czy przykazania i błogosławieństwa to jest to samo i czy one będą, jest między nimi relacja. Ja wyjaśniłbym to najprościej, jak się da. Przykazania, które dał Pan Bóg Mojżeszowi, ukazują granice, czego człowiekowi nie wolno przekraczać. To jest tak trochę, jakby mówił zasady, jak utrzymać piłkę na przykład ping-pongową na stole, żeby nie spadła na bok, co trzeba robić. Natomiast błogosławieństwa mówią, są krokiem do przodu. Mówią o tym, którędy iść. Człowiek może wybrać wiele dróg, ale błogosławieństwa wskazują te, które będą sprawiały, że człowiek jest szczęśliwym. Posłuchajmy tekstu. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Przyjrzyjmy się pierwszemu błogosławieństwu. Błogosławieni ubodzy w duchu. Biedna chata waląca się, dom ubogich. Czy to są ubodzy w duchu? Odpowiedź jest nie. Ubodzy w duchu to ci, którzy mają bogate życie wewnętrzne. Ubodzy w duchu to inaczej ludzie wewnętrznie dojrzali. I tu pragnę zwrócić uwagę na niektóre aspekty tej wewnętrznej dojrzałości. Człowiek wewnętrznie dojrzały to taki, który jest odpowiedzialny, który zdaje sobie sprawę, że nie wszystko w życiu od niego zależy, który jest świadomy swoich ograniczeń, który jest świadomy tego, że nie jest ani wszechmogący, ani nic nie mogący. Wie, że jego życie zależy od Boga. Ubogi w duchu. Drugie błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy się smucą. Ta emotikona wskazuje bardzo jasno, o kim mowa. Nawet takie śmieszne. Szczęśliwi ci, którzy się smucą, wydaje się paradoksalne, przeciwstawne. Ale zastanówmy się, dlaczego ludzie się smucą? Z powodu cierpienia, chorób, niepowodzeń, może zranień od innych, ale także z powodu grzechu, który popełniają. Człowiek, który doświadcza cierpienia, będzie starał się go unikać. Człowiek, który doświadcza bólu, będzie robił wszystko, żeby tego bólu nie czuć. Człowiek, który jest świadomy swojego grzechu, będzie robił dużo, żeby swojego grzechu uniknąć. A zatem smutny daje szansę, by coś zmienić. To pierwszy krok do świętości. Smutek jest takim motorem napędowym, dającym energię do tego, żeby przemieniać swoje życie. I to jest błogosławieństwo. Błogosławieni cisi. Całe audio na dół. Wszystko wyłączone. Kim są błogosławieni cisi? W ogóle, mamy mema tutaj mówiącego o tym, że cisza jest trudną sprawą. Słuchanie, dźwięki często są niezrozumiałe. Ale takim pierwszym aspektem, o którym warto podkreślić, człowiek cichy to jest nie ten, kto sam mówi, ale słucha drugiego. Ile razy jest tak, że mamy potrzebę powiedzieć komuś o naszych problemach, o tym, co się wydarzyło i szukamy osoby, która nas po prostu zwyczajnie po ludzku posłucha. Ale cichy to także człowiek pokorny, skromny, nie szukający poklasku. Taką osobę w każdej ekipie, do pracy, do wspólnego działania każdy będzie szukał. Kogoś, kto nie będzie musiał być na pierwszym miejscu, który nie tylko w cieniu reflektorów, ale i na drugim planie, który swoje zadania wykona rzetelnie, nie chwaląc się tym na lewo i na prawo, będzie wysoce ceniony.
I ostatnie. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. Zdjęcie z Ukrainy mówi o głodzie, który panował tam w latach 30. ubiegłego stulecia. Głód. Doświadczenie bardzo trudne, bo domaga się natychmiastowego zaspokojenia. Człowiek nie może być głodny i nie jeść i nie pić przez dłuższy okres czasu. Człowiek musi coś z tym faktem zrobić. O ile mówimy o głodzie fizycznym, który jest tylko pewnym symbolem, do pewnego momentu to może zadziałać. Natomiast jeżeli mówimy o głodzie duchowym, czym będzie zatem? Pragnienie sprawiedliwości, to znaczy pragnienie tego, aby prawo Boże było realizowane w życiu. Człowiek pragnący sprawiedliwości, który nie odpuszcza, to ten, który stara się kształtować, żeby życie przebiegało według prawa Bożego. No i pomyślmy, czy człowiek, który chce swoje życie, żeby było sprawiedliwie, żeby była miłość bliźniego, żeby było to, co najlepsze, jest złym człowiekiem? Do tego zapraszam. Nie teraz.
On pracuje.
Błogosławieni. Zapraszam do drogi błogosławieństw, byś stawał się człowiekiem szczęśliwy, któremu jest dobrze i z którym jest dobrze. A teraz jeszcze chciałem Wam życzyć miłej pracy i na podstawie tego filmu proszę wykonać zadanie, do którego serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę i życzę miłej pracy. Amen.